Yo, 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 chcesz wygrać te oto Shadow Datersy Tiger Tooth lub dwa razy Glock 18 Bullet Queen? Tak się składa, że właśnie casedrop w dniach od 8 do 15 maja właśnie ma taki konkurs. Wystarczy, że wbijesz w drugą linkę w opisie. Tam macie link do właśnie tego konkursu, wbijacie sobie na Instagrama na Case Dropa, klikacie obserwuj, wbijacie w pierwszy banner, dajecie serduszko i wpisujecie biorę udział i oznaczacie jednego znajomego. Oczywiście powodzenia. Okej, mordeczki, na wstępie chciałem wam przekazać, że na Case Dropie teraz trwa taka akcja od 8 do 15 maja. Każdy użytkownik ma zwiększony drop razy 2 oraz skrzynki mają promocję nawet do 80%. Zobaczcie sobie, skrzynia covert jest pomniejszona z ceny o 50%. Naprawdę jest bardzo warto. Mordeczki, nie zapomnijcie również oczywiście wbić z pierwszego linku w opisie, wtedy dostaniecie jedną darmową skrzynkę na start. Z okazji tej promocji również polecam, mordeczki, oczywiście doładować sobie konto. Mamy tutaj bardzo dużo różnych form płatności na tą stronkę. Jak widzimy, mordeczki, tutaj mamy giveawaya na Classic Knife'a Slaughtera. Ten giveaway polega na tym, że po prostu im więcej skrzynek otworzymy, tym większe mamy szanse. Jak widzimy, nic jeszcze nie otworzyliśmy dzisiaj i mamy 0%. Tak jak przed chwilą wspominałem, z moim kodem macie jedną darmową skrzynkę, kod jest w opisie. W pierwszej linijce opisu macie link po prostu do strony i macie jedną taką skrzynkę silver za darmo. Zobaczmy sobie teraz, co bym dropnęli na waszym miejscu. No niestety akurat my nie mamy dzisiaj szczęścia, ale może akurat wam się poszczęści. Oczywiście, mordeczki, nie zapomnijcie dodać do swojego niku case dropa, bo wtedy możecie odebrać sobie dzienny bonus, w którym możecie sobie odebrać darmowe pieniądze na stronie AK Frontside Misty, AWP Passion, a nawet Karambit Fade'a. Oraz możecie sobie odebrać też kody zniżkowe. Zobaczmy sobie, co bym dropnęli. Uwaga, uwaga, co dropniemy. I mamy dzisiaj zniżkę 9% na skrzynię ognia. Teraz, mordeczki, zaprezentuję wam funkcję premium na tej stronie. Dzięki premium mamy możliwość ulepszenia wygranej oraz wiele, wiele, wiele profitów, które właśnie są na tej stronie. Polecam, mordeczki, serdecznie. Jak widzimy, mordeczki, mamy tutaj również giveawaya, specjalnego giveawaya dla użytkowników premium. Wystarczy doładować 50 zł na stronę, mieć konto premium i możemy dołączyć właśnie do tego giveawayka na Bayoneta Autotronika, więc jest już fajna koska do wygrania. Mamy tu również, mordeczki, wypłaty live. Jak widzimy, każda wypłata jest tutaj zarejestrowana, więc stronka jest w pełni legitna.
I myślę, że możemy już teraz przejść do otwierania. Dobra mordeczki, a więc jak widzimy mamy dzisiaj 850 zł na wydanie w dzisiejszym odcinku i spróbujmy coś fajnego dropnąć. Myślę, że pierwszą skrzyneczką będzie skrzynka Covert, bo jest na fajnej promocji. Klikamy otwórz i zobaczmy. Mamy tu naprawdę bardzo, bardzo fajne skiny. No i spróbujmy naprawdę coś fajnego dropnąć. I uwaga, uwaga, co dropimy? Mamy MK Mecha Industries. Mamy MK Mecha Industries, jest kozak, fajnie, mamy profit. Przejdźmy sobie teraz do kolejnej skrzyneczki, zobaczymy, co dropniemy teraz. Mamy tu kącik twórców, dwa razy lepszy drop do 15 maja. Spróbujmy sobie, mamy nową skrzynię Dratka. Otwórzmy sobie taką jedną skrzyneczkę za 50 zł. Spróbujemy zrobić profit, zobaczymy, co nam dropnie. I uwaga, co to jest, co to jest, bo mi się animacja nie ładuje. Mamy AK Neon Revolution za 150 zł. Naprawdę kozak drop, mordeczki mamy. Kozak drop dzisiaj leci. Myślę, że skrzynka Dyngusa będzie teraz dobrym wyborem. Jak widzimy, skrzynka Dyngusa 28 zł kosztuje. Klikamy otwórz skrzynkę, zobaczymy, co nam dropnie. I uwaga, wylatuje nam AK Wulkan. Mamy Wulkana za 140 zł ze skrzynki za 28 zł. No mordeczki, jak widzimy, naprawdę na te dropy w tym evencie są naprawdę kozak. Dobra, zobaczmy sobie, co teraz dropniemy. Myślę, że teraz możemy przetestować specjalne skrzynki premium, tylko dla użytkowników premium. Myślę, że skrzynia szczęścia będzie naprawdę dobrym pomysłem. Mamy tu bardzo, bardzo ładne skiny do dropnięcia. Klikamy otwórz skrzynkę i zobaczmy, co nam dropnie. Uwaga, uwaga, co mamy szczęście. Mamy Golden Coila, uwaga, uwaga, ile kosztuje? Mamy profit, 38 zł. Jest fajnie, mordeczki. 30 zł, skrzynia rażenia. Otwórzmy sobie takie dwie skrzynie rażenia i zobaczymy, co nam dropnie. Uwaga, uwaga, skrzynia rażenia. I wylatuje nam Galil i Famas. No niestety, no w sumie Famas jest fajny, ale Galil to jest porządny minus. Myślę, że teraz możemy spróbować skrzynię broni pootwierać troszeczkę. I myślę, że dwa razy skrzynia USP będzie bardzo dobrym pomysłem. Mamy tutaj USP Kill Confirm, więc zobaczymy, może akurat nam się poszczęści. I dropimy w tej skrzynce. Mamy Guardiana. I uwaga, 25 zł, więc jesteśmy na zero. Jesteśmy na zero, mordeczki. Myślę, że możemy teraz otworzyć skrzynię retro za 13 zł. Są takie skrzynki, które naprawdę każdy może sobie spróbować otworzyć. Mamy tutaj kosę, więc uwaga, uwaga, co dropniemy? No niestety dwa razy rewolwer.
Myślę, że możemy jeszcze raz sobie spróbować ze skrzyniami premium, a teraz dokładnie ze skrzynią fantazyjną, która jest też na promocji. 42 zł, uwaga, otwieramy skrzynkę. Co dropniemy, mordeczki, co dropniemy, trzymamy kciuki, uwaga, uwaga. Myślałem, że będzie kosa, ale mamy Dragonfire'a. Mamy profit, mamy profit, mamy podwójny profit, więc jest fajnie, mordeczki. Mamy 300 zł. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Może poleci ta kosa, może poleci ta kosa, uwaga, uwaga i mamy w tym becie. Mamy znowu Dragonfire'a, mamy Dragonfire'a. Znów w Factory New, więc fajnie, fajnie. Dwie skrzynie zajączka za 18 zł, które są również na promocji. Otworzymy sobie takie dwie. Otwieramy i uwaga, co nam dropnie? Mamy tutaj Famasa i MK Nightmare. No niestety to jest taki średni dropik, ale akurat na zero skrzyneczka wychodzi, więc jest ok. I myślę, że możemy sobie teraz otworzyć skrzynię neonową pisanka. Mamy tutaj już naprawdę dużo fajnych skinów, dużo fajnych skinów. Spróbujmy sobie taką skrzynkę za 70 zł. Otwieramy i uwaga, uwaga, co dropniemy, co dropniemy, mordeczki? Dropimy. No niestety tylko P250 Muertos. 4 skrzynki, Knife 15%. Zobaczymy, może akurat nam kosa poleci. Otwieramy 4 razy 15% na kosę. Uwaga, uwaga. I dropimy. No niestety, nie ma kosy, nie ma kosy, mordeczki. Teraz przejdźmy sobie do ulepszania skinów. Jak widzimy, ulepszanie skinów jest tylko dla użytkowników premium, a że właśnie mam konto premium, więc mogę sobie z tego skorzystać. Mamy tutaj bardzo dużo fajnych skinów do ulepszenia i myślę, że na początku poulepszamy sobie te tańsze skiny na razy 5. Uwaga, uwaga, czy pierwsze ulepszenie nam się siądzie? Pierwsze ulepszenie nam nie siadło, zobaczmy, czy siądzie drugie. No niestety, mordeczki, jak na razie nam tylko crashuje. Uwaga, uwaga, czy będziemy mieć auga? Spróbujmy sobie, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga.
Mamy to, mordeczki! Mamy AWP Neo Noir! Na razy 5 nam siadło, wow, bardzo fajnie. Znowu nam siadło, więc fajnie, fajnie. Ulepszamy. Znowu nam siadło. No i już szczęście się skończyło. <laughs> Mamy kosę! Mamy drugą kosę, mordeczki. Więc już jest kozak, już jest kozak. Mamy dwie kosy, mamy AWP Neo Noir. Wow, dobra, spróbujmy sobie teraz ulepszyć tego Glocka na razy dwa. Mamy AK Asimo, uwaga, uwaga, ulepszamy. Mamy AK Asimo, wow, mordeczki, co tu się dzieje? Uwaga, uwaga. Mamy naklejeczkę i teraz tą naklejeczkę spróbujemy ulepszyć na razy dwa na MK Control Panel. Uwaga, uwaga. No niestety, już naklejeczka nam nie siadła. Dobra, mordeczki, a więc teraz pokażę wam, jak wypłacić itemki z tej strony. Wchodzimy na swój profil, mamy tu nasz trading, ustawiamy trading, klikamy zapisz. Wybieramy sobie naszego skina MK Nightmare na przykład, klikamy odbierz, czekamy, ładuje nam się. Jak widzimy, jest brak w magazynie właśnie tej emeczki, więc możemy iść w zakładkę sklep i jak nam się załaduje właśnie ten sklep, jak widzimy, wybieramy sobie skina jakiegoś za 15 zł, wybieramy tutaj jakiegoś skina. Myślę, że dobrym skinem do wypłaty będzie na przykład ta nowa gila w StatTraku Factory New. Klikamy kup i wypłać, klikamy, potwierdzamy. Jak widzimy, wyskoczyło nam, że skin jest kupiony. Teraz musimy chwilę poczekać. Jak widzimy, zlecenie wysyłki jest udane, czekamy na transfer skina z magazynu i musimy chwileczkę dosłownie poczekać na wysyłkę. Dobra, mordeczki, sprawdźmy sobie, czy oferta nam doszła. Wchodzimy na Steama, odświeżamy przychodzące oferty. Jak widzimy, mamy tą nowe, potwierdzamy sobie oczywiście ofertę, klikam sobie akceptuj i mamy właśnie tą oto nowe w ekwipunku. Więc mordeczki, dzięki wielkie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz skomentujcie, czy odcinki z otwierania na casedropie wam się podobają. Oczywiście wbijajcie w opis, tam macie wszystko opisane. Wbijacie w pierwszą linijkę, z mojego kodu macie darmową skrzynkę, wbijacie w drugą linijkę, tam macie giveawayka na Instagramie, case dropa, na koskę i na dwa gloki. I wbijajcie ogólnie na case dropa, tam macie naprawdę bardzo, bardzo fajny drop. Dzięki za oglądanie, mordeczki, cześć, siemanko.